25 lat temu do rąk pecetowych graczy trafiła gra Dracula Zmartwychwstanie.
I wyleciałam, a tu chłop stoi i ja mówię: chłopie, coś ty zrobił.
Gra nie była może rewolucyjna, ale miała swój klimat. To był klasyczny point and click z prerenderowanymi tłami, powolnym tempem i zagadkami, które jak na przygodówkę tamtych lat przystało, momentami były bardziej przerażające niż sama fabuła. Transylwania miała tu wilgotną, gęstą atmosferę, a Dracula nie przypominał modela z reklamy perfum, tylko prawdziwego potwora z gotyckiego koszmaru.
His name is Nandor.
Nandor the Relentless.
Dla wielu graczy była to pierwsza wizyta w tym mrocznym uniwersum i choć nie była idealna, zapadła w pamięć. Dziś ta gra to zapomniana ciekawostka, może nawet relikt. Szczególnie w tym wydaniu, które ze względu na wykorzystany tani plastik i dziwaczne otwarcie pudełka nie występuje zbyt często na rynku.
Żegnaj, biedo, piękna kusicielko.